Kreatywność jest jak rzeka. Płynie swobodnie, ale czasem napotyka na przeszkody. Możemy ją stymulować poprzez otwartość na nowe doświadczenia, eksplorację nieznanych ścieżek myślenia i odważne wyrażanie siebie. Dzisiejsza praktyka jogi nidry pomoże Ci usunąć blokady i otworzyć umysł na nieskrępowaną twórczość. Połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj ciężar swojego ciała, jak opada na matę. Puść swobodnie ręce, nogi. Niech ułożą się tak, jak potrzebują w tym momencie. Możesz również się przykryć, ponieważ zostaniesz w bezruchu przez jakiś czas. Zadbaj też o to, aby nikt ci nie przeszkadzał w trakcie tej sesji. Gdy już leżysz wygodnie, skieruj uwagę na swój oddech. Nie zmieniaj go, nie manipuluj nim. Po prostu obserwując jego naturalny rytm, poruszaj się wraz z każdym wdechem i wydechem. Na wdechu ciało delikatnie unosi się do góry, a z wydechem opada w dół i rozluźnia. Brzuch miękko faluje, unosząc się i opadając. Z każdym wydechem rozluźniaj ciało coraz bardziej. Puść wszelką potrzebę kontroli, analizy. Pozwól sobie się całkowicie rozluźnić.
Poczuj punkty styku Twojego ciała z podłogą, tył głowy, ramiona, plecy, pośladki i pięty. Z każdym wydechem ciało opada coraz bardziej. Pozwól zmysłom się wycofać z zewnątrz do wewnątrz. Nie muszą już tak pracować intensywnie. Miękki wdech i wydech. Przejdziemy do sformułowania sankalpy, czyli intencji na tę praktykę. Pamiętaj, żeby była ona krótka, jasna i klarowna. Daj sobie chwilę, aby pojawiła się w Twoim umyśle. Jeżeli nic nie przychodzi Ci do głowy, możesz skorzystać z mojej wersji na dziś, która brzmi: moja kreatywność płynie swobodnie. Moja kreatywność płynie swobodnie. Moja kreatywność płynie swobodnie. Powtórz trzykrotnie w myślach swoją sankalpę na tę praktykę i zanurz się z powrotem w rytm oddechu. Wdech i wydech. Ciało miękko opada w dół z każdym wydechem. Teraz będziesz kierować swoją świadomość do poszczególnych części ciała, które będę wymieniać. Świadomość po prostu prześlizguje się od jednego punktu do drugiego. Po prostu pozwól umysłowi poruszać się od jednej części ciała do drugiej. Nawet gdy będzie ci się wydawać, że tempo jest zbyt szybkie. Niech świadomość płynie.
Prawy kciuk, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec prawej dłoni, wnętrze dłoni, grzbiet dłoni, nadgarstek, przedramię, łokieć, ramię, pacha, prawa część klatki piersiowej, prawy bok, prawe biodro, prawy pośladek, udo, kolano, łydka, kostka, pięta, podeszwa stopy, grzbiet stopy, duży palec prawej stopy, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec prawej stopy. Cała prawa strona ciała. Przenieś świadomość do lewej części ciała. Lewy kciuk, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec lewej dłoni. Wnętrze dłoni, grzbiet dłoni, nadgarstek, przedramię, łokieć, ramię, pacha, lewa część klatki piersiowej, lewy bok, pośladek, udo, kolano, łydka, kostka, pięta, podeszwa lewej stopy, grzbiet lewej stopy, duży palec lewej stopy, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec lewej stopy. Cała lewa strona ciała, cały tył ciała, obie pięty, łydki, tył kolan, oba uda, biodra, pośladki, plecy, prawa strona pleców, lewa strona pleców, kręgosłup, szyja, głowa, szczyt głowy, cały tył ciała, cały tył ciała razem, cały tył ciała.
Przód ciała. Świadomość przodu ciała. Przód ciała, szczyt głowy, czoło, prawa skroń, lewa skroń, prawe ucho, lewe ucho, prawa brew, lewa brew, przestrzeń między brwiami, prawe oko, lewe oko, nos, prawe nozdrze, lewe nozdrze, koniuszek nosa, usta, górna warga, dolna warga, dotyk między wargami, język, górna szczęka, dolna szczęka, gardło, prawa strona klatki piersiowej, lewa strona klatki piersiowej, mostek, pępek, brzuch, przód ud, kolan, goleni, stopy, cały przód ciała, cały przód ciała, cały przód ciała razem. Teraz zostaw odczucia, które były i wróć do naturalnego oddechu. Lekki wdech i długi, subtelny wydech. Stań się świadomy przestrzeni wokół serca i samego serca. Poczuj jego delikatne poruszenia, rytm i ciepło, które rozlewa się wokół i obejmuje całe ciało. Wyobraź sobie, że oddychasz sercem. Oddychaj głęboko i bądź całkowicie świadomy wdechu i wydechu. Wdychasz swoim sercem i wydychasz swoim sercem. Wyobraź sobie, że powietrze, które wdychasz, jest lekkie i orzeźwiające. Odświeża twoje ciało od środka. Tak jak lekka, wilgotna mgiełka przynosi orzeźwienie i odświeżenie od środka. Wdech i wydech.
Teraz zaprosimy umysł do eksploracji przeciwstawnych doznań, aby pobudzić jego kreatywność i elastyczność. Powoli poczuj, jak twoje ciało staje się ciężkie, jakby zapadało się w ziemię. Całe ciało coraz cięższe opada w dół. Przód ciała, tył ciała. Czujesz, jak każdy mięsień staje się masywny, ciężki, nieporuszony i opada w dół. Świadomość ciężaru w twoim ciele. Ciężar w twoim ciele. I powoli pozwól, aby to wrażenie zaczęło opuszczać twoje ciało. A w jego miejsce pojawia się lekkość. Z każdym wdechem twoje ciało staje się coraz lżejsze, jakbyś unosił się nad matą, jakby twoje ciało było piórkiem, swobodnie dryfującym na wietrze. Całe ciało lekkie unosi się do góry. Świadomość lekkości w twoim ciele. Lekkość w twoim ciele. Całe ciało lekkie. I z tym kolejnym wydechem powoli odczucie lekkości zaczyna uciekać, odchodzić z twojego ciała. A twoja wewnętrzna przestrzeń staje się ponownie neutralna. Powoli pojawia się odczucie napięcia w twoim ciele. Całe ciało zaczyna się napinać, wszystkie mięśnie, ścięgna skracają i napinają. Całe ciało napięte. Napięcie w twoim ciele. Świadomość napięcia w twoim ciele.
I z kolejnym wydechem i to odczucie powoli opuszcza Twoje ciało. Wdech i wydech. I zaproś w to miejsce odczucie całkowitego rozluźnienia. Jakby Twoje ciało stawało się płynne, jak rozlana woda. Całe ciało rozluźnione. Świadomość rozluźnienia w Twoim ciele. Wszystkie mięśnie, skóra na Twoim ciele staje się rozluźniona, szeroka, płynna. Świadomość rozluźnienia w Twoim ciele. Weź wdech i wydech i pozwól i temu wrażeniu odejść. I powróć do neutralnej, wewnętrznej przestrzeni. Rozluźnij powieki. Niech skóra na powiekach będzie miękka, delikatna, szeroka. Kąciki oczu i gałki oczne. Poczuj tą linię styku powiek ze skórą. I z każdym wydechem opadaj głębiej świadomością i wejdź w tą przestrzeń za zamkniętymi powiekami. Znajdujesz się przed wielkim budynkiem, majestatycznym budynkiem, który robi wrażenie swoim rozmiarem. Przyglądnij się dobrze, jak wygląda, gdzie się znajduje, bo to galeria kreatywności, przestrzeń, w której każdy aspekt Twojego twórczego potencjału znajduje swoje miejsce.
Wchodzisz do środka przez wysokie, rzeźbione drzwi. Wnętrze emanuje ciepłym światłem, a powietrze nasycone jest inspirującymi zapachami, świeżym płótnem, farbami, papierem, tuszem, aromatem kawy, drewna, dźwiękami muzyki, które unoszą się w powietrzu. Przed tobą rozciągają się korytarze, pełne różnorodnych przestrzeni twórczych. Niektóre przypominają klasyczne galerie sztuki, wypełnione obrazami, fotografiami, rzeźbami. Inne są pracowniami nieokreślonych twórców i badaczy, czasem wynalazców, w których wirują iskry kreatywnych pomysłów. Są tu pokoje pełne książek, notatników, pełnych koncepcji, ale także pomieszczenia, w których ludzie rozwiązują problemy, odkrywają nowe sposoby działania. W jednej sali widzisz scenę teatralną, na której odgrywane są pomysły, które dopiero czekają na realizację. W innej znajdują się wielkie stoły, stoły warsztatowe, przy których projektowane i sprawdzane są różne rozwiązania przyszłości. W kolejnym pomieszczeniu króluje muzyka.
Nuty wirują w powietrzu. Instrumenty, dźwięki czekają, aż je uchwycisz i przekształcisz. To wszystko jest tak bardzo inspirujące. Przechadzasz się po Twojej galerii kreatywności. Podchodzisz do jednej ze ścian, na której zaczyna pojawiać się nowy obraz. To Twoja wizja Twojej kreatywności. Obserwuj ją uważnie. Co widzisz? Jakie pojawiają się kolory, kształty, symbole. Jak zmienia się ta wizja? Jakie emocje wzbudza w tobie? Zatrzymaj ją w sobie, zapamiętaj dokładnie. Poczuj jej energię. Zapamiętaj każdy detal. Wędrujesz dalej, przyjmując inspirację, pozwalając swojej kreatywności płynąć swobodnie. Zatrzymujesz się w miejscach, które rezonują z tobą najmocniej. Może to być galeria obrazów, scena ekspresji, czy biblioteka myśli. To miejsce, które zaprasza cię do działania i tworzenia. Wiesz, że wszystko, co widzisz, pochodzi z twojego wnętrza i jest integralną częścią ciebie.
Nasyć się tym wszystkim, czego doświadczasz w galerii kreatywności, przestrzeni Twojego twórczego potencjału. Z wdzięcznością spoglądasz jeszcze raz na przestrzeń wokół siebie, a następnie powoli kierujesz się do wyjścia. Wiesz, że zawsze możesz tu wrócić do swojej wewnętrznej galerii kreatywności. Powoli skieruj uwagę z powrotem na ciało. Poczuj kontakt z matą i z oddechem. Weź głęboki wdech i długi wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Kiedy będziesz gotowy, możesz delikatnie zacząć poruszać palcami rąk i stóp i delikatnie otworzyć oczy. Przez chwilę pozostań w ciszy, pozwalając kreatywnej energii przeniknąć do Twojej codzienności. Przeciągnij się i wróć z powrotem do teraźniejszości, ruchu, do siebie. Z kolejnym oddechem powoli powracaj. Możesz się przeciągnąć. Niech ta praktyka otworzy Cię na nowe możliwości i pomysły. Możesz zawsze do niej wracać, kiedy tylko tego potrzebujesz.